Jako autoryzowany dealer marki Volvo dbamy o nasze wspólne środowisko i w związku z tym stosujemy ekologiczne, wodorozcieńczalne lakiery marki Standox. Ponadto nieograniczona paleta kolorów oraz doświadczenie naszych techników to gwarancja, że Twoje Volvo odzyska dawny blask. Aplikacja lakieru odbywa się w kabinach lakierniczych, które spełniają najsurowsze wymagania technologiczne. Cały proces jest sterowany komputerowo, aby parametry związane z temperaturą, wilgotnością czy też prędkością opadu powietrza były zawsze optymalne. Jako autoryzowanemu serwisowi Volvo zależy nam, aby wykonana powłoka lakiernicza była trwała, a efekt wizualny nie odbiegał od oryginału. Jako autoryzowany dealer marki Volvo jesteśmy specjalistami w usuwaniu wgnieceń bez konieczności ponownego lakierowania elementu. Tak zwana metoda SMART jest wykorzystywana w przypadku napraw samochodów po gradobiciu, ale także do usuwania mniejszych uszkodzeń parkingowych. Jeśli nie doszło do pęknięcia powierzchni lakieru, nasi fachowcy przywrócą elementy uszkodzonego nadwozia do stanu pierwotnego. Bez konieczności ponownego lakierowania zaoszczędzimy Twój czas i pieniądze.